Lakierki to buty, które wzbudzają emocje u wielu mężczyzn. Dzisiaj kilka słów o tym, czy warto mieć je w swojej garderobie. Wysoki połysk to wysoki poziom formalności, co w sposób naturalny plasuje lakierki jako buty formalne, wieczorowe, noszone z granatowym, grafitowym lub czarnym garniturem i oczywiście smokingiem. Formalność narzuconą wysokim połyskiem i czarnym kolorem warto podkreślić także krojem. To naturalne, że lakierki powinny być oksfordami, czyli butami z wiązaniem zamkniętym. Lakierki derby, czyli angielki z otwartym wiązaniem, to buty, które stanowią pewnego rodzaju oksymoron. Nieformalność nie powinna iść w parze z formalnością. I właśnie dlatego, mając na uwadze formalność i harmonię butów, podjąwszy decyzję o poszerzeniu portfolio obuwia Miler Menswear o lakierki, postawiliśmy na krój bardzo formalny. Właściwie to jest to krój najbardziej formalny z możliwych, ponieważ mamy tutaj oksfordy, czyli buty z zamkniętym wiązaniem, które jednak pozbawione są klasycznego nakładanego noska, co zmniejsza liczbę przeszyć na cholewce i sprawia, że poziom formalności rośnie.